Cztery lata temu zmarł Dariusz Gnatowski. Nie zareagował w porę, śmierć Dariusza Gnatowskiego wstrząsnęła całą Polską. Aktor, który zdobył rozpoznawalność głównie dzięki komediowej roli Arnolda Boczka w produkcji Świat według Kiepskich, zmarł po zakażeniu COVID dziewiętnaście. Producentka serialu ujawniła smutne szczegóły. Dariusz Gnatowski, przyczyna śmierci. dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego roku Polską wstrząsnęła szokująca informacja, zmarł Dariusz Gnatowski, aktor, który dał się poznać przede wszystkim z komediowej postaci Arnolda Boczka ze Świata według Kiepskich. Jak mówił wicedyrektor Szpitala Specjalistycznego J. Dietla w Krakowie, pięćdziesiątdziewięciolatek trafił tam w bardzo ciężkim stanie z zapaleniem płuc, był reanimowany, jednak akcja ratunkowa nie powiodła się. Przyczyną śmierci była ostra niewydolność oddechowa, a kolejne badania wykazały, że był również zakażony koronawirusem. Ponadto aktor chorował na cukrzycę. W rozmowie z R M F F M w dwa tysiące szesnastym roku mówił, że dowiedział się o tym przypadkiem. Czułem, że coś się dzieje i spotkałem się z moim przyjacielem lekarzem, który przyniósł glukometr, zbadał mi cukier i powiedział, że powinien wysłać mnie do szpitala. Udałem się tam, ustawiłem sobie leczenie i od tego x lat choroba zrobiła już spustoszenie w moim organizmie. Dariusz Gnatowski zmarł dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego roku w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat. Został pochowany na cmentarzu podgórskim w Krakowie. Nie zareagował w porę, śmierć Dariusza Gnatowskiego była też ciosem dla dalszych losów serialu Świat według Kiepskich. Mówiła o tym producentka Anna Skowrońska, z którą rozmawiali autorzy książki Świat według Kiepskich. Zwariowana historia kultowego serialu Polsatu ujawniła, że planowano odcinki poświęcone właśnie postaci Arnolda Boczka. Nie udało się ich nagrać. Darek opuścił nas tuż przed zdjęciami do kolejnej sesji. Pamiętam, że przed samym pisaniem tej serii dzwoniłam do niego, ponieważ były pomysły na dwa odcinki z dużym udziałem Boczka.
W żargonie mówimy, że były pisane na niego. Po jakimś czasie od tamtej rozmowy Darek zachorował. Poczuł się gorzej i nie zareagował w porę. Po prostu uznał to za przeziębienie. Za późno trafił do szpitala. Nie było już ratunku. Szok. Dwa scenariusze pisane na Darka poszły do kosza. Jego śmierć była takim zaskoczeniem, że wszyscy się zatrzymaliśmy, zastanawiając się, co robić dalej, co pisać, jak teraz pisać.